Mamy siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i czytamy dalej Księgę Rodzaju. Jesteśmy przy rozdziale dwudziestym czwartym i to będzie rozdział Małżeństwo Izaaka. Tak, cały właściwie będzie o małżeństwie Izaaka. Bardzo długi rozdział. Czytamy. Księga Rodzaju, rozdział dwudziesty czwarty. Abraham zestarzał się i doszedł do podeszłego wieku, a Pan mu we wszystkim błogosławił. I rzekł, i rzekł Abraham do najstarszego swego sługi, który był zarządcą całej jego posiadłości: połóż mi swą rękę pod biodro, bo chcę, żebyś mi przysiągł na Pana, Boga nieba i ziemi, że nie weźmiesz dla mego syna Izaaka żony spośród kobiet Kanaanu, w którym mieszkam, ale że pójdziesz do mojego kraju i do mojej rodziny i wybierzesz żonę dla mego syna Izaaka. Odpowiedział mu sługa: a gdyby taka kobieta nie zechciała przyjść ze mną do tego kraju, czy mogę wtedy zaprowadzić twego syna do kraju, z którego pochodzisz? Rzekł do niego Abraham: bacz, byś nie odprowadzał tam mego syna. Pan Bóg niebios, który mnie wywiódł z domu mego ojca i z mego kraju rodzinnego, który mi przysiągł, potomstwu twemu dam ten kraj. On pośle swego anioła przed tobą, weźmiesz stamtąd żonę dla mego syna, a gdyby owa kobieta nie chciała przyjść z tobą, wtedy jesteś zwolniony z tej przysięgi. Jednak syna mego nie wolno ci tam odprowadzać. Wtedy sługa położył rękę pod biodro Abrahama, pana swego, i przysiągł mu spełnić te słowa. Sługa ów zabrał z sobą dziesięć wielbłądów oraz kosztowności swego pana i wyruszył do Aram Naharaim, do miasta, w którym mieszkał Nachor. Tam rozsi- rozsiodłał wielbłądy przy studni poza miastem w porze wieczornej, wtedy właśnie kiedy czerpano wodę. I mówił: Panie Boże Pana mego Abrahama, spraw proszę, by dzisiaj nastąpiło spotkanie. Bądź łaskaw dla mego Pana Abrahama. Gdy teraz stoję przy źródle i gdy córki mieszkańców tego miasta wychodzą, aby czerpać wodę, niechaj dziewczyna, której powiem: nachyl mi dzban twój, abym się mógł napić, a ona mi odpowie: pij, a i wielbłądy twoje napoje, będzie tą, <clears throat> która, którą przeznaczyłeś dla sługi swego Izaaka. Wtedy poznam, że jesteś łaskaw dla mego Pana. Zanim przestał się modlić, nadeszła ze swoim dzbanem na ramieniu Rebeka, córka Betuela, syna Milki, żony Nachora, brata Abrahama. Panna to była bardzo piękna dziewica, która nie obcowała jeszcze z mężczyzną. Ona to zeszła do źródła i napełniwszy swój dzban wracała. Wtedy sługa wybiegł jej naprzeciw i rzekł: daj mi się napić trochę wody z twego dzbana. A ona, od, a ona powiedziała: pij, panie mój. I szybko pochyliła swój dzban i dała mu pić. A gdy go napoiła, rzekła: także dla twych wielbłądów naczerpię wody, aby mogły pić do woli. Po czym szybko wylała ze swego dzbana wodę do koryta i pobiegła znów do studni czerpać wodę, aż na, nanosiła dla wszystkich wielbłądów. On zaś przypatrywał się jej, aby się przekonać, czy Pan pozwoli mu osiągnąć cel podróży, czy nie. Ale gdy się wielbłądy napiły, wyjął złoty kolczyk do nozdrzy wagi pół sykla oraz dwie złote bransolety na jej ręce, ważące dziesięć syklów, i zapytał: czyją jesteś córką? Powiedz mi proszę, czy, z domu, czy w domu twego ojca jest miejsce dla nas na nocleg? A ona rzekła: jestem córką Betuela, syna Milki, którego ona urodziła Nachorowi. Po czym dodała: dość u nas słomy i paszy oraz miejsca do przenocowania. Wtedy człowiek ów padł na kolana i oddawszy pokłon Panu, rzekł: niech będzie błogosławiony Pan, Bóg mego Pana Abrahama, który nie omieszkał okazać swej łaskawości i wierności memu Panu, ponieważ prowadził mnie drogą do domu krewnych mojego Pana. Tymczasem dziewczyna pobiegła do domu i opowiedziała swej matce o tym, co zaszło. A miała Rebeka brata imieniem Laban. Ten to Laban udał się śpiesznie do owego człowieka za miasto do źródła. Zobaczył bowiem kolczyk w nozdrzach i bransolety na rękach swej siostry. I usłyszał, jak I usłyszał, jak Rebeka mówiła, co jej ów człowiek powiedział. Poszedłszy więc do tego człowieka, stojącego z wielbłądami u źródła, rzekł do stojącego z wielbłądami u, rzekł do, rzekł do niego: pójdź, błogosławiony przez Pana, czemu stoisz na dworze, tu na dworze? Przygotowałem dom dla ciebie i miejsce dla twych wielbłądów.
Udał się więc ów człowiek do domu. Rozkiełznano wielbłądy, dano słomę i paszę wielbłądom oraz wodę do obmycia jego nóg i nóg ludzi, którzy z nim byli. Gdy zaś podano owemu człowiekowi posiłek, rzekł: nie będę jadł, dopóki nie przedstawię mej prośby. Rzekł Laban: mów. I zaczął mówić: jestem sługą Abrahama. Pan w szczególny sposób pobłogosławił memu panu, to też stał się on zamożny. Dał mu drobne i większe bydło, srebro, złoto, niewolników, niewolnice, wielbłądy i osły. Żona zaś mego pana, Sara, urodziła mu, urodziła memu pa, y, urodziła panu memu w podeszłym wieku syna, jemu to oddał on całą swą majętność. Pan mój kazał mi przysiąc, że spełnię takie polecenie. Nie wolno ci wziąć żony dla mego syna spośród kobiet Kanaanu, kra- kraju, w którym przebywam, lecz masz udać się do rodziny mego ojca, do moich krewnych i stamtąd wziąć żonę dla mego syna. Gdy zaś rzekłem memu panu, a, jeśli, a jeśli taka kobieta nie zechce pójść ze mną, odpowiedział mi Pan, któremu służę, poślę z tobą swego anioła i sprawi, że zamiar twój ci się powiedzie i że weźmiesz żonę dla mego syna z rodziny mojej, z rodu mojego ojca. Będziesz zaś zwolniony z przysięgi, jeśli pójdziesz do mych krewnych, a oni ci jej nie dadzą. Tylko wtedy będziesz wolny od mego przekleństwa. Gdy więc dziś przyszedłem do źródła i modliłem się, Panie Boże, Pana mego Abrahama, jeśli chcesz mi poszczęścić w drodze, jaką tutaj odbyłem, gdy oto jestem u źródła, niech stanie się tak, żeby ta dziewczyna wyszła czerpać wodę. A gdy jej powiem, daj mi się napić trochę wody z twego dzbana, niechaj mi powie, pij ty, a i wielbłądy twe napoje. Będzie to ta kobieta, którą Pan wybrał dla syna Pana mojego. Zaledwie przystanąłem, e, zaledwie przystałem tak w duchu się, przestałem się tak w duchu się modlić, ukazała się Rebeka z dzbanem na ramieniu i zesz, zeszła do źródła, aby czerpać wodę. Wtedy powiedziałem do niej, daj mi pić, ona zaś szybko nachyliła swój dzban i powiedziała, pij, a potem napoję także twe wielbłądy. I napiłem się i wielbłądy moje napoiła. A gdy ją zap- A gdym ją zapytał, czyją jesteś córką, odpowiedziała, jestem córką Betuela, syna Nachora, którego urodziła mu Milka. Włożyłem więc kolczyk w jej nozdrza i bransolety na jej ręce, a potem padłem na kolana i oddałem pokłon Panu i dziękowałem Panu Bogu ma, mm, Pana mego Abrahama, że poprowadził mnie drogą właściwą, abym wziął bratanicę Pana mego za żonę dla jego syna. A teraz powiedzcie mi, czy chcecie okazać panu mojemu prawdziwą życzliwość, a jeśli nie, powiedzcie, a wtedy udam się gdzie indziej. Wtedy Laban i Betuel tak odpowiedzieli: ponieważ Pan tak zamierzył, nie możemy ci powiedzieć nie lub tak. Masz przed sobą Rebekę, weź ją, i, weź ją z sobą i idź. Niechaj będzie ona żoną syna pana twego, jak postanowił Pan. Gdy sługa Abrahama usłyszał te słowa, te ich słowa, oddał pokłon Panu. Po czym wyjąwszy srebrne i złote klejnoty oraz szaty, dał je Rebece, a bratu i matce jej ofiarował drogocenne dary. Potem on i ci, którzy z nim przybyli, najadłszy się i napiwszy, udali się na spoczynek. A gdy Abraham, a gdy wstali rano, rzekł sługa Abrahama: pozwólcie mi wrócić do mego pana. Odpowiedzieli brat i matka dziewczyny. Odpowiedzieli brat i matka dziewczyny: niechaj pozostanie ona z dziesięć dni, zanim odejdzie. Ale on przynaglał, mówiąc: nie zatrzymujcie mnie wy, skoro Pan pozwolił mi dopiąć celu mojej podróży. Pozwólcie mi odejść i wrócić do mego Pana. Wtedy oni rzekli: zawołajmy dziewczynę i zapytajmy ją samą. Zawołali zatem Rebekę i spytali, czy chcesz iść z tym człowiekiem. O, a ona odpowiedziała: chcę iść. Wyprawili więc Rebekę, siostrę swoją i jej piastunkę ze sługą Abrahama i z jego ludźmi, pobłogosławili Rebekę i rzekli: siostro nasza, wzrastaj w tysiące nieprzeliczone i niechaj potomstwo twoje zdobędzie bramy twych nieprzyjaciół. Po czym Rebeka i jej niewolnice wsiadły na wielbłądy i ruszyły w drogę za owym człowiekiem. Sługa Abrahama zabrał więc Rebekę i odjechał. A Izaak, który naówczas mieszkał w Negebie, właśnie wracał do studni Lachajroj. Wyszedł bowiem zamyślony na pole przed wieczorem. Podniósłszy oczy, ujrzał zbliżające się wielbłądy. Gdy zaś Rebeka podniosła oczy, spostrzegła Izaaka. Szybko zsiadła z wielbłąda i spytała sługi: kim jest ten mężczyzna, który idzie ku nam przez pole? Sługa odpowiedział: to mój pan. Wtedy Rebeka wzięła zasłonę zakryła twarz i zakryła twarz. Kiedy sługa odpowiedział Izaakowi o wszystkim, czego dokonał, Izaak wprowadził Rebekę do namiotu Sary, swej matki. Wziąwszy Rebekę za żonę, Izaak miłował ją, bo była mu pociechą po matce. U, bardzo ładny rozdział. Czytałem go tak na szybko, bo nie wiedziałem, kiedy mi utnie nagranie. A chciałem go skończyć w całości. No to jest piękna historia e, o tym, jak właśnie Abraham wysłał swego sługę, żeby znalazł żonę dla Izaaka. E, I bardzo ciekawie się tutaj to wszystko potoczyło, że To kiedyś ojciec Szustak mówił kazanie na ten temat, jak szukać żony, jaki był internet <laughs> w tym, jak szukać żony, no bo teraz się szuka w internecie, a wtedy internetem była ta studnia, nie? Czyli spotykało się te kobiety przy studni. I on tu właśnie spotkał kobietę, która była na, która miała wodę, tak? To chodzi też o to, że, że jak się szuka żony czy męża, to trzeba tego, który ma wodę, który nie jest pusty, bez wody, który nie miałby co dać. Tu chodzi o to, żeby, jakby to powiedzieć, żeby się bidy jakby nie spotykały. W sensie ludzie, którzy są puści, puści od, nie wiem, od słowa, jakby od miłości, no nie wiem, w każdym razie nie napełnieni wodą. Tak jak ten dzban, ta Rebeka miała tą wodę, miała co dać. Chodzi o to właśnie, żeby najpierw wzrosnąć jakoś w miłości, zanim się wejdzie w małżeństwo. On to bardzo fajnie opowiedział mm, o, tej, o tym źródle, że ona czerpie ze źródła, tak? Jak jesteśmy naczerpa, na, naczerpani wody ze źródła, czyli jakby powiedzieć nawróceni lub nawracający się, gdzie mamy właśnie, jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, jesteśmy w jakiś sposób szczęśliwi z, z, z relacji z Panem Bogiem, wtedy jest nam jakby łatwiej też nawiązać relację z człowiekiem. Bo kiedy my nie jesteśmy napełnieni tym Panem Bogiem, szukamy napełnienia w człowieku. A to nam nic nie da. No i to się wiąże z frustracjami, których potem doświadczamy. To jest bardzo głęboki temat i temat, nad którym warto się zastanowić, właśnie żeby nie poszukiwać w człowieku drugim źródła, tylko źródło poszukiwać w Panu Bogu, a człowieka mieć jako dopełnienie tego całego szczęścia. To jest bardzo ciekawy nawet teraz trend psychologiczny taki, który no został zaczerpnięty jakby. Świat czerpie pełnymi garściami ze Słowa Bożego i z jego nauki, czasami opakowując to w takie, no wiecie, rzeczy oddalone od Boga, w naukę. O czym mówię? Teraz jest taki trend, żeby właśnie być szczęśliwym samym z sobą. Właśnie człowiek samotny jest szczęśliwy wtedy, kiedy jest z Bogiem, napełniony Bogiem. Wtedy jest szczęśliwy, nawet jeżeli jest sam. I ten drugi człowiek jest mu w zasadzie do szczęścia niepotrzebny, jest jakby tylko tym dopełnieniem tej radości, tak?
I wtedy nie jesteśmy uzależnieni od drugiego człowieka. A to jest bardzo złe, kiedy jesteśmy właśnie uzależnieni od drugiego człowieka. Kiedy nie mamy tej wody, którą tu miała Rebeka, która była właśnie tą właściwą, bo miała wodę, miała się co dać napić jemu i wielbłądom. Natomiast gdyby tej wody nie miała, to co? Spotkałyby się dwie bidy, które by próbowały z siebie wzajem czerpać i nic by z tego nie wyszło, frustracja i tak dalej. No i to jest niestety bardzo częste zjawisko, że pokładamy nadzieję w człowieku, który nam tak naprawdę nie może dać miłości, bo w nas po prostu tej miłości nie ma. Jeżeli na, w ogóle w nas jest miłość, to źródłem jest Pan Bóg tej miłości. A jak nie, to po prostu sami z siebie, po prostu ssamy z drugiego człowieka. Nasze frustracje zasypujemy tym. Stąd się po, pojawia najczęściej właśnie to, że, że staramy się tego drugiego człowieka w jakiś sposób, nie wiem, ulepić na, nasz, na naszą modłę, że tak powiem. Że potem ten projekt, realizujemy projekt. O tym bardzo fajnie też mówił jeden ksiądz, ale nie pamiętam już który, że właśnie kiedy my próbujemy tego człowieka w jakiś sposób sprojektować, kiedy on nie jest, nie jest jakby nie jest zbudowany Panem Bogiem, tak? To jest bardzo gruby temat i naprawdę warto się nad tym zastanowić, żeby mieć tą relację z Panem Bogiem, żeby naczer- na, na, naczerpać tego, tej radości właśnie z relacji z, z Nim. Tak jak przy stworzeniu świata, przy tym drugim rozdziale było, że wypeł- wyjął żebro z Adama i wypełnił go ciałem, a wypełnił go Pan, tak jakby Pan Bóg go wypełnił. Tak? Ciałem. Wtedy on był pełnym dalej człowiekiem, mimo że tą żebro miał wyjęte. Bo u nas się tak często przyjęło w naszej kulturze trochę o tych połówkach pomarańczy, czy tam jabłka, nie wiem, pomarańczy, która jedna do drugiej musi pasować i wtedy jest zajebiście. No niestety, to nie, to jest bzdura jakaś. My właśnie mamy się uczyć kształtować naszą miłość niekoniecznie z ludźmi, którzy są <laughs> idealni właśnie. Mamy kochać nieprzyjaciół swoich, czyli na przykład nawet jeżeli twoja żona będzie twoim nieprzyjacielem, ty dzięki Panu Bogu możesz się uczyć miłości do niej. Także to jest bardzo fajny, gruby temat, który, nad którym warto się zastanowić, który warto zgłębić i który, no tu z Księgi Rodzaju jest mnóstwo przypisów nawet na ten temat.
Eee, oczywiście jest to opowieść jahwistyczna. Tutaj mamy jeszcze przypis do tego. Hmm. Tam widać tutaj wzmiankę o jej śmierci. Ja już nie chcę w to wchodzić. Ale no wiadomo, że te historie zostały tak tworzone, żeby się jedne z drugim pasowały. Nawet o tych wielbłądach tu jest napisane. To się jakoś nazywa anachronizm czy coś, kiedy e, wielbłądy nie były jeszcze w czasach Abrahama znane Izraelitom. Nie udomowili ich, nie, nie było, nie, nie, nie używali wielbłądów w czasach Abrahama. Natomiast tutaj jest, że on miał wielbłądy. No po prostu to było pisane.